Hej, a to jest te. Cześć, a to są moje te zdjęcia mojego Aldeziego. Oto narysowałem. Tutaj macie po lewej tutaj normal D J pattern, a, a tu po prawej new D J pattern. A teraz będziemy korzystać z takiej aplikacji. A tutaj mamy normal D J pattern negative i new D J pattern negative. I słuchajcie, to będzie y, na takiej aplikacji, że te postacie wyglądą, będą wyglądać jak te. Musiałam czarne tło, bo biały to jest czarny, a czarny to jest biały, dzień to jest noc, a noc to jest dzień. A my teraz idziemy do instalowania apli- aplikacji. Musicie wpisać choć wykrywacz duchów albo Ghost Detector. Ja w ogóle mm, wykrywacz duchów Uf, piszę. I musicie mm, poszukać jej. Słuchajcie, jednak nie znalazłem w sklepie Play tej aplikacji, dlatego pokazuję wam y, na tym, na telefonie. Na telefonie wam pokazuję. Widzicie? I tą aplikację musicie pobrać. A teraz y, zobaczy, pokażę wam, y, jak to wygląda. Y, więc niby mam tą aplikację, ale musiałam to nagrać, żeby to zrobić. Dlatego macie tutaj filmik. No, to jest taki, że tutaj mamy tą książkę. No, normal D J pattern i new D J pattern. Będę przerzucać, bo to trochę nudny ten filmik. Chcę nagrywać teraz normal, negative D J pattern. I teraz zatrzymuję. I patrzcie. I teraz widzicie, i to teraz jest takie. Takie normalne tutaj macie. A to jest takie. A teraz patrzcie, jak y, normalny D J pattern wygląda new. Teraz zobaczcie na negatywy. Teraz y, widzicie zresztą, jak to wygląda jak normalny D J pattern. Te negatywy. Widzicie? Dlatego y, bardzo ładnie wyglądają też kwiaty i obrazy i woda wygląda ładnie i piasek wygląda na tej aplikacji. Dlatego nie polecam na tablecie jej pobierać, bo wcale jej nie ma na sklepie Play. Widzicie? To pa!